Dzień dobry, panie doktorze. O nie, pan doktor chyba nie w humorze. Jej, tylko spójrzcie, zablokowały mnie drzwi. I co teraz, i co teraz? Nie mogę się wydostać, jestem jak za kratami. I w ten sposób witam się z wami. Tutaj wasza BlueJane. O nie, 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 patrzcie, jaki polimorf ze mnie ekstra, tralalala. A co to, fasola? Mnie muśna? No to próbujemy, próbujemy tej fasoli. I co? Ojej. Tylko patrzcie, pełno bąków, turbo doładowanie bąkowe. <laughs> Taką mamy tutaj głowę. Jej, nie, nie poddamy się, zostawcie łapencję w górę. A jakże, a jakże, prosty tryb, rzecz jasna. Póki co muszę poznać gierasę, a wtedy może zabiorę się za tryb hard. O tak, zdecydowanie ten easy też jest hard. Póki co, dla mnie. Dzień dobry, kolego, musimy uciec z tego szpitala. Tak, musimy się z niego wydostać i kliknij ten przycisk. Okej, no dobra, żeby się pozbyć laserów. Dzięki, kolego, za wskazówki. A my? Co teraz tutaj mamy? No szybko, szybko. O, to ten pan lekarz, czy też sanitariusz, czy pielęgniarz, który bardzo nas tutaj nie lubi. Dobra, omijamy go, staramy się ominąć. Jest platforma, czy ona się tutaj będzie poruszać? Zaraz się okaże. Szybko, nogi za pas, bo pan doktor goni nas. O, patrzcie tylko, włączamy ten przycisk. Bardzo fajnie, bardzo fajnie, a ta platforma? O, zjeżdża w dół, bardzo dobrze. O nie, o nie, muszę na nią trochę poczekać. No, jeszcze trochę, jeszcze trochę wskakujemy i już czasu nie marnujemy. Udało nam się uciec przed tym złowrogim panem, lekarzem czy też sanitariuszem. O, otwieramy do szybu wentylacyjnego przejście, koleżanko i kolego. Wow! I hej, że ho, skaczemy i już tutaj nie próżnujemy. O, dzień dobry, naciśnij przycisk. Tak, na pewno sama bym się nie domyśliła, ale dzięki za wskazówkę, mój drogi kolego. No to wciskamy, wciskamy i co? Platforma pierwsza. Hejże ho, hejże ho, po platformach by się skakało. Jeszcze jedna. O, brawo, brawissimo, udało się, je, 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 świetnie się tu gra. Tralalalala, uważaj, BlueJane, nie spadaj z tych rur. O tak, rury, rury, a ja patrzę do góry. I ponownie mamy tę super fasolę, która da nam turbo doładowanie. Tak, moi drodzy, na naszym ekranie. O, jeszcze nie sądziłam, że z powodu fasoli można tak świetnie się bawić. <laughs> No to co, próbujemy, próbujemy i już się tutaj nie ociągamy. Tak, moi drodzy, niestety, niestety to nie są kabarety, trzeba bardzo uważnie tutaj skakać po tych platformach. No, BlueJane, ponownie zatruwamy powietrze, aż czuję dreszcze. <laughs> Hej, o tak, moi drodzy, tak to się dzieje po jakiejś fasoli. Mniam, mniam, ale BlueJane tutaj się szkoli i skaczemy, skaczemy, do góry, do góry wychodzimy. Czy słońce zobaczymy? Chyba nie, cały czas jesteśmy w pomieszczeniu i w szybach wentylacyjnych. O, co to za szpital? Dzień dobry, pan doktor mnie goni! Dzień dobry, panie doktorze. O tak, moi drodzy, uciekamy przed nim, uciekamy. On chyba nie chce nas leczyć, zdecydowanie nie chce. Chociaż, hmm, może nie powinniśmy tutaj tak spacerować między salami. O, patrzcie tylko. Jej! I sobie będziemy kopać. Kopiemy, kopiemy i już czasu nie marnujemy. O, trzymając szufelkę w górze. <laughs> A właściwie łopatę. Kopaliśmy. Dziwne to było, ale się tu porobiło pełno lawy, aż świat robi się ciekawy. A te platformy chyba znikają pod naszymi nogami. Widzieliście to? O nie, czeka na nas samo zło. Jej, a co to takiego? Ja chyba wiem, moi drodzy, to są takie siekierasy dla naszej Blue Jane'asy, ale nie chcę, nie chcę wpaść na tą siekierę. O, zdecydowanie omijamy je, omijamy, moi drodzy. Dobra, kolejne rury, nie patrz do góry i przyciski. Nawet nie potrzebuję żadnej wskazówki, żeby wiedzieć, że należy je tutaj wcisnąć. No pewnie, zaraz zobaczymy, co się stanie na naszym super ekranie. No, BlueJane. I co? Jej, patrzcie, rura dodatkowa się otworzyła. Jak miło, jak miło. Cześć, kolego. O, będziemy walczyć chyba teraz z bosiorem. Musimy podnieść broń i... i pokonać go. No pewnie, boss jeden. Aha, czyli będzie jeszcze jakiś dodatkowy. O nie, złapał mnie. Wiecie co, to jest trudne. To jest trudne. Je, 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 ale nie poddamy się. Nie mogę broni uruchomić. O, pojawiła się wreszcie, nareszcie przy naszym pysznym agreście. O nie, przyblokowało mnie. Jej, jakoś tutaj się ciężko gra z tym panem bosiorem. O, patrzcie, nawet nie daje rady podnieść tej naszej bazuki, a on już jest blisko mnie! Jej, nie potrafię z tego normalnie strzelać! I co teraz, i co teraz? Jeszcze raz, jeszcze raz, by nauka nie poszła w las. BlueJane, jej, jak ciężko tutaj się z tą bazuką ustawić. Nie właź na ścianę. Koleżanko, znowu się zablokowałam! O nie, ile razy to jeszcze będę powtarzać, a jemu żyćko wcale nie spada specjalnie. Dobra, postaram się go wyprowadzić w pole nieco i nabrać odległości, dystansu między nami. O, dobrze, że to trujące nie jest to zielone. O nie, on jest blisko mnie. No co się dzieje, co się dzieje? Kogut pieje, co się dzieje? No nie, bazuka, bazuka i taka nauka. Proszę bardzo, dla ciebie te pociski, te fireballasy. O nie, cały czas to samo i to samo. O, BlueJane, dasz sobie radę, mam pewien pomysł. Zaraz zobaczę, czy się sprawdzi. No, zbieramy, zbieramy. Może stanę sobie tutaj. Czy będziesz mnie gonić, mój drogi kolego? O, a może pobawimy się Lego? <laughs> Patrzcie tylko, zablokował się, jakby była jakaś niewidzialna ściana dla niego, a ja spokojnie go pokonuję. Cóż za świetna Taktyka! <laughs> Gra sobie muzyka. Tak jest, BlueJane, udało się takim podstępem pokonać go. Je, je, je! I mamy windę! Tak, moi drodzy, i sobie jedziemy na górę. To mi się podoba, to mi się podoba. A jakże? Świetna ta przygoda. Dzień dobry, kolego. O tak, dobra. Mniejsza z tym, co masz mi do powiedzenia. Mamy skakać po tych rurach. O tak! To już wiem, to już znam. Pam, param, pam, pam. Okej, no i co? O nie, do szlamu wpadłam zielonego, trującego, obrzydliwego. No to jeszcze raz, jeszcze raz, BlueJane, ostrożnie, ostrożnie, żebyś się nie wykąpała w tym szlamie zielonym. O nie, fuj, ochyda. Pewnie też zapach ma niezbyt ciekawy. O, próbujemy, próbujemy, bo się nigdy nie poddajemy. Platformasa się porusza, ta rura, ratunku, ratunku, udało się na szczęście. I wychodzimy na górę, na górę, Blue Jane'aso, nasza kochana. Dzień dobry, cześć. Szybko, muszę rozbić okno. Aha, i dostać się do środka i unikać tego szefa? To to nie jest pan doktor? No wszystko jedno, może ordynator oddziału, no właśnie, czyli taki szef. O, szybko, szybko, no dalej, dalej, BlueJane, a zablokowało mnie, je, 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 dobra, przeskoczyłam, na szczęście. I co tu mamy? Jakiś przycisk, żeby otworzyć przejście do szybu wentylacyjnego. Już się nawet nie oglądamy za siebie. O, teraz mogę spojrzeć. Dał nam spokój, nie goni nas w tym szybie. O, jak dobrze, jak dobrze. Ho, ho, hejże ho, hejże ho. Na dół by się skakało. O nie, i przyblokowało mnie. Wydostałam się, na szczęście. A co to takiego, moi drodzy? Jakieś okropne lasery. Lasery, lasery, uważamy, uważamy. I sparzyć laserem się nie damy. Ej, za blisko sobie <laughs> podeszłam. Jaka szkoda. O, jaka cudna ta przygoda. No to uważamy teraz jakoś bardziej na te lasery. No, powolutku, aż do skutku, nie śpieszymy się zanadto. Tak, moja BlueJane ukochana, chyba damy radę. A kto tam jest? Patrzcie, chyba drugi bosior, tak mi się wydaje. Cześć, kolego. O, jeszcze muszę się zająć tymi rurami, żeby przejść na drugą stronę. No dobra, żeby nasze życie nie było skończone. O tak, BlueJane, zabierasz, zabierasz tę rurę. <laughs> No i co? Świetnie. No i wracamy się z powrotem. Zabieraj ją, zabieraj, podnoś. I tak za każdym razem, byle tylko na mnie wpadła do wody. Takie mamy tu przygody. No świetnie ci idzie, nasza ukochana BlueJane. Dasz sobie radę. Poukładamy, poukładamy i już czasu tutaj nie marnujemy. Tak, moi drodzy. O, zbieramy, zbieramy, układamy, układamy. Puszczasz. I co? Przechodzimy. Jeszcze tylko raz. Jeszcze tylko raz! BlueJane, w ten sposób się zachowasz. O, I przejdziemy po tej rurze. Jest super! I będzie walka z Bosiorasem! Cieszy się BlueJane'asa. O, że rozwali tego Bosiorasa. Patrzcie tylko, znowu firebole. O, ale naprawdę nie jest łatwo. Na szczęście mamy znacznie więcej przestrzeni, żeby przed nim jakoś uciec. To mi się podoba, to mi się podoba, co za ekstra przygoda. No, strzelamy do niego, strzelamy. Ci dziwnie tak tyłem albo bokiem, ale któż by się tym przejmował? Ważne, że dostaje. Tak, moi drodzy, tymi fireballasami. Szybko, BlueJane, szybko, bo już szkoda czasu. O, pójdziemy se do lasu. O nie, dorwał mnie ten bosioras. Jeszcze raz, jeszcze raz. By ta nauka nie poszła w las. I trochę już mu to żyćko spadło. Na szczęście nie zregenerował się podczas naszej nieobecności. Tak, cieszę się do szpiku kości. Cieszę się z radości. O, tylko spójrzcie, w ten sposób należy go pokonywać. Tak, troszkę zwiększać dystans między nami i strzelać. I w ten sposób już zaraz będzie miał połowę żyćka z głowy. Ha, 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 takiś tutaj typowy. Brawo, bravissimo BlueJane. Nieco to trwa, tralalala, ale i tak cię pokonam. Nasza BlueJane jest pełna sił, dlatego tak tutaj biega szybko. Pewnie to dzięki tej przepysznej fasoli mamy tyle energii. <laughs> Ha, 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 zdecydowanie tak, moi drodzy. Zaraz wam pokażę jak. Jak go pokonać, no właśnie tak. No i znowu, moi drodzy, zwiększamy dystans między mną a tym bosiorem. O, patrzcie, jeszcze tylko trochę, jeszcze tylko troszeczkę, jak fajnie, już prawie pokonany ten bosioras. A ja nawet nie draśnięta, to mi się podoba. Jeszcze trochę, BlueJane, wytrzymasz to. Je, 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 pokonamy cię. I co? I co? Już prawie końcówka. Au! Zawołał, chyba go to bolało. Jej, patrzcie, jak fajnie! Ostatnie przeszkody i nie wpadnę do lawy? Nie wody, nie wody. Ho, ho, ho. Pełno lawy, pełno lawy, jej, jak tu gorąco, gorąco od tej lawy. Trzymam się z daleka dlatego. I lasery, takie tyczki laserowe, jej, ratunku, ratunku, ale nie jest trudno je ominąć. Świetnie, i co? Wchodzimy sobie do góry, aż zobaczymy chmury. Jak fajnie, tylko spójrzcie, udało mi się przejść całą grę, je, je, je. A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku. Żegna się z wami BlueJane. Cześć, kochani, i do usłyszenia.